Chcesz rozwijać swój biznes i zwiększyć zyski? Dołącz do instalatorów nowoczesnych przydomowych oczyszczalni ścieków. Sprawdź, dlaczego warto z nami współpracować. Jesteśmy liderem w dziedzinie przydomowych biologicznych oczyszczalni ścieków. Od 2010 roku dostarczamy zaawansowane rozwiązania w zakresie oczyszczania ścieków, łączących efektywność z ekonomią i minimalnym wpływem na środowisko. Co oferujemy? Atrakcyjne rabaty na zakup oczyszczalni, naliczane już przy pierwszym zamówieniu. Darmowe szkolenie zakończone wystawieniem certyfikatu dla autoryzowanego instalatora. Gwarantujemy stały dostęp do szerokiego zakresu materiałów marketingowych. Zapewniamy profesjonalne wsparcie techniczne na każdym etapie współpracy, od projektowania po montaż i serwis urządzeń. Nasza współpraca opiera się na przekazywaniu kontaktów do klientów, co wspiera rozwój biznesu partnerów i instalatorów. Zaufało nam już ponad 9000 klientów. Dlaczego zainwestowali właśnie w przydomowe oczyszczalnie ścieków VH? Poziom redukcji zanieczyszczeń w ściekach wynosi aż 97%. Oczyszczalnia jest całkowicie bezzapachowa dzięki unikalnej technologii napowietrzania. Niskie zużycie energii oraz wywóz osadu tylko raz w roku sprawiają, że użytkowanie oczyszczalni jest wygodne i ekonomiczne. Oczyszczalnia jest zgodna z normą i posiada znak CE, co umożliwia pozyskanie dofinansowania. Zbiornik i wszystkie zamontowane w nim podzespoły są objęte 15-letnią gwarancją. Lekka konstrukcja oczyszczalni umożliwia instalację bez ciężkiego sprzętu. W ostatnich latach oczyszczalnie VH zostały uhonorowane wieloma prestiżowymi wyróżnieniami. Skontaktuj się z nami i dołącz do programu partnerskiego Eko House Expert.